Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj odcinek ze Star Stable, w sumie z czego innego. I dzisiaj trochę nietypowy odcinek, bo jest to odcinek z moimi wpadkami i wtopami, kiedy nie miałam jeszcze Star Ridera i teraz, gdy go mam. I zapraszam do oglądania.
Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the night will change us. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize.
Pierwszą wpadkę, jaką bym chciała Wam pokazać, jest taka wpadka, że całymi dniami próbowałam przeskoczyć rzekę na drugą stronę, a jeśli mi się nie udawało, to szukałam innych sposobów, na przykład tutaj jest ten most i próbowałam właśnie przez niego przejść, ale pokazywało mi, że nie mogę przejść, bo nie mam Star Ridera i muszę wykupić tą wersję premium. No i nie udawało mi się. Kolejnym śmiesznym momentem było to, że ogólnie po piątym poziomie nie wiedziałam, czemu nie mam zadań i jeśli nie miałam zadań, to myślałam, że to jest chwilowe albo coś się stało z grą i po prostu robiłam wyścigi. I ogólnie nie wchodziłam w stronę SSO, a tam było wyraźnie napisane graj do piątego poziomu za darmo. I ja ciągle uważałam, że coś z grą jest nie tak i jest popsuta. No i na przykład jak nie miałam zadań, to jeździłam sobie po Moorland i po Forcie Pinta i po prostu tylko jeździłam. Najlepszym hitem było to, jak kilka dni temu próbowałam wjechać szybko do podwózki, ale wystrzeliło mnie na sam tył stajni i byłam tak leniwa, że nie chciało mi się w ogóle wyjeżdżać stąd. I po prostu zadzwoniłam sobie po podwózkę i tadam, wylądowałam przed stajnią. Kolejna wpadka to była taka, że na sklepie globalnym zauważyłam, nie wiem, tak przeglądałam ciuchy i zauważyłam takie ubranko, które mi się nie za bardzo podobało, ale kupiłam je za Starcoinsy, jeszcze za Starcoinsy, jakby ja tego nie rozumiem, co ja wtedy zrobiłam. I tak samo z koniem jest. Dostałam Star Ridera, tego na zawsze i kilka dni później, bo jakby ja dostałam jeszcze Starcoinsy do tego, no i kilka dni później nie chciałam jakoś ich za dużo wydawać i chciałam kupić jednego z tańszych koni Więc kupiłam konia na tym bazarku koło Fortu Pinta, który mi się nie za bardzo podobał, ale go kupiłam. I tak to w sumie na nim jeździłam, nie wiem, tak 2 dni i to już był koniec jeżdżenia na nim i po prostu jest w stajni i tak sobie tam siedzi. Więc nie wiem, po co ja wydałam Starcoinsy na te rzeczy i naprawdę tego żałuję, to co zrobiłam. Kolejna sytuacja to jest taka, że nie wiedziałam, o której godzinie są mistrzostwa. No i jak się zaczynały już mistrzostwa i wszyscy już biegli, to ja goniłam osoby, bo myślałam, że niby dołączyłam do wyścigu, ale tak naprawdę nie dołączyłam. I dopiero po jakimś czasie się zorientowałam, że nie wiem, chyba po 3 latach, czy tam po 4 grania w SSO, skapnęłam się, że się dołącza dzięki nakliknięciu przez puchar. A tak to myślałam zawsze, że jestem w wyścigach, ale tak naprawdę nie byłam. No i tak właśnie to wyglądało. Ostatnią wpadką, którą bym chciała Wam pokazać, jest taka wpadka, że gdy ćwiczyłam na przeszkodach i chyba kłusowałam, nie wiem, do końca nie pamiętam, czy tam galopowałam, to gdy skoczyłam na koniu, to w pewnym momencie zaklinowałam się w przeszkodzie i na niej stałam i nie mogłam przez chwilę wyjść. No i w sumie wkleję Wam za chwilę tutaj filmik, dlatego na nim w sumie nie mam tych samych ubrań i konia, bo to było kilka dni temu. No więc tutaj wkleję. Tak właśnie dotarliśmy do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. No i do następnego. Cześć!
All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go, yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what they say, 'cause it's yeah, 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 yeah. Blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go, yeah.